Odpoczął przewodniczący.
Następne pisma przedstawię. Proszę.
Czy
Proszę bardzo, proszę.
To znaczy tak, chciałem powiedzieć, że kilka tygodni temu było złożone pismo mieszkańców, a właściwie to było pani sołtys z Gutanowa w sprawie wsparcia Dnia Gutanowa, festynu. Jak już od paru lat robimy, bardzo to się udaje, mieszkańcy są zadowoleni i właśnie nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi. Chciałem właśnie wiedzieć, czy jest szansa na jakieś wsparcie, czy niestety nie. No, jak to się sprawa ma w tej kwestii?
Pan powie pan?
Znaczy, proszę Państwa, nie pamiętam dokładnie, jaka była treść pisma, ale są wątpliwości, bo my dajemy chyba tam pieniądze i z komisji alkoholowej, ale chyba tam znowu jest jeden z głównych punktów alkohol na tym festynie. No to nie wiem, jak to połączyć.
Czy jeszcze
Nie wiem, jeszcze sprawdzę, ale jeżeli nie ma, no to na pewno z komisji alkoholowej jakieś pieniądze tam będą.
już z Komisji Alkoholowej otrzymaliśmy teraz na Dzień Dziecka, z tego co wiem, 600 zł. No i to jak najbardziej zgodnie z planem planujemy je wydać, ale to są dwie niezależne imprezy i w różnych terminach, czyli no Dzień Dziecka, no jak sama nazwa wskazuje, jest dla dzieci, nie?
No to myślę, że na Dniu Dziecka, jak sama nazwa wskazuje, to tam...
A chcemy zrobić festyn dla wszystkich mieszkańców, niezależnie od wieku i jakichś innych czynników.
Znaczy, jeżeli są...
Budżet się poprawi.
I tam jeszcze tak może dodam, bo w ubiegłym roku był zarzut, że tam na przejedzenie, no bo rzeczywiście w zeszłym roku było tak, że było sporo na produkty, no bo taka jest zasada, że jeżeli ktoś przyjedzie, wystąpi, jakiś przedstawi coś, to dostanie posiłek, no i to jest jakaś taka forma wynagradzania. No w obecnym roku no, zmieniliśmy koncepcję i po prostu będziemy ludziom, jak ktoś przyjedzie, wystąpi, no to żeby dostali zapłatę, oczywiście potwierdzoną jakimiś, nie wiem, rachunkami czy jakimiś innymi dokumentami. No po prostu, bo jeżeli nie będzie za to jakiegoś wynagrodzenia, czy w formie posiłku, czy jakiegoś innego, no to nikt nie przyjedzie i naprawdę będzie to taka uboga impreza, że tak powiem. A naprawdę no jedna, jedyna impreza w roku w tej miejscowości, gdzie ludzie mogą się spotkać, porozmawiać, załóżmy z tą wyższą kulturą obcować, no bo nie ukrywajmy, no jest utrudnienie z małej miejscowości dojechać gdzieś do kina, do teatru czy gdzie indziej, a naprawdę występy są ciekawe i to mogą mieszkańcy potwierdzić. Dziękuję.
Myślę, że na tyle, na ile mamy.